W czasie domowej izolacji jednym ze sposobów na spędzenie czasu może być śpiewanie. W internecie pojawiają się liczne nagrania pokazujące, że obecnie właśnie tak umilają sobie czas między innymi mieszkańcy Włoch. Możemy wziąć z nich przykład, korzystając z zasobów jedynej w kraju Biblioteki Polskiej Piosenki, która działa w Krakowie. Na miejscu jest Krystian Lis. Powiedz, jak można skorzystać z zasobów tej biblioteki?
Skorzystać z zasobów Biblioteki Polskiej Piosenki można w bardzo prosty sposób. Wystarczy odwiedzić stronę internetową www.bibliotekapiosenki.pl i tam na przykład skorzystać z możliwości pośpiewania sobie w domu w trakcie tej izolacji, która panuje, o czym też wspomniałaś. Moim i Państwa gościem jest Przemysław Szczerbiński, pracownik Biblioteki Polskiej Piosenki. Proszę powiedzieć, co możemy znaleźć, jeżeli chodzi o śpiewnik Polaka, który jest dostępny na Państwa stronie.
W Śpiewniku Polaka oczywiście będą piosenki patriotyczne, ale nie tylko, bo Śpiewnik Polaka to jest taki zbiór utworów na każdą okazję. Waldemar Domański, dyrektor <clears throat> Biblioteki Polskiej Piosenki, prawdopodobnie nie myślał, tworząc ten zbiór, o tym, że będziemy śpiewali to na balkonach podczas epidemii koronawirusa. No ale tak jest, szanowni państwo, mamy piosenki zarówno te, nazwijmy to patriotyczne, te, które są potrzebne do celebracji świąt państwowych, a także takie piosenki na wszelki wypadek. Jak
Takie piosenki kryzysowe.
no można powiedzieć, że to jest <laughs> kryzysowa narzeczona, to nie, ale na przykład, ale to już było, W siną dal, coś, co będzie takim naturalnym antydepresantem na ten trudny czas. Podkłady do tych utworów można znaleźć na naszej stronie.
No właśnie, są podkłady, czy aby zaśpiewać, trzeba się rejestrować na Państwa stronie, czy to jest ogólnodostępne?
Wszystko jest darmowe, wystarczy wejść na stronę www.bibliotekapiosenki.pl, no i tam sobie po prostu poczytać o tych piosenkach, ściągnąć nawet nuty, jeżeli ktoś by chciał grać. To również
A poczytać można też dzięki zasobom cyfrowej Biblioteki Polskiej Piosenki. Tam aż 90 tysięcy rekordów obecnie.
90 tysięcy rekordów i mogę się poszczycić tym, że 2 miliony odsłon miesięcznie, także jesteśmy bardzo często odwiedzani. Jesteśmy jedynym autoryzowanym źródłem, które dotyczy polskiej piosenki, więc zachęcam, jeżeli narzekacie Państwo na nudę podczas tego trudnego okresu, no to Biblioteka Polskiej Piosenki jest wirtualnie otwarta, bo oczywiście fizycznie zamknięta.
Państwo prowadzą też takie śledztwa dotyczące właśnie polskiej piosenki. Jak takie śledztwa wyglądają? Skąd można zaczerpnąć więc o tych ciekawostkach, o genezie polskich utworów?
No jest to przede wszystkim research, jest to przede wszystkim kwerenda różnych źródeł, zarówno bibliotecznych, jak i tych dostępnych w internecie. Niektóre śledztwa miały charakter happeningu muzycznego, tak było w przypadku Góralu czy ci nie żal, który to było w 2012 roku.
No właśnie, to nie Góral jest autorem tej piosenki, prawda?
Góral jest bohaterem, ale autorem jest zupełnie ktoś inny, a jeżeli chcecie Państwo wiedzieć kto, no to zapraszam oczywiście na stronę Biblioteki Polskiej Piosenki. Jest to pan Bałucki, który akurat z tym góralem tytułowym spędzał czas w więzieniu.
I właśnie o takich ciekawostkach można poczytać w zasobach cyfrowej Biblioteki Polskiej Piosenki. Ja na przykład wczoraj dowiedziałem się, że znana piosenka Małgośka Maryli Rodowicz jest właściwie autobiografią Agnieszki Osieckiej. Bardzo wiele ciekawostek na stronie jest dostępnych. Można też pośpiewać, korzystając ze śpiewnika Polaka. Tak więc zapraszamy www.bibliotekapiosenki.pl.
Krystian Lis, dziękuję bardzo. Kiedy trwa czas domowej izolacji, można go sobie umilić śpiewając. Tak robią Włosi, a my możemy wziąć z nich przykład, między innymi dzięki zasobom działającej w Krakowie Biblioteki Polskiej Piosenki. Na miejscu jest nasz reporter Krystian Lis. Powiedz proszę, co znajdziemy w takiej bibliotece piosenki?
Kiedyś kabaret Starszych Panów śpiewał, że piosenka jest dobra na wszystko i faktycznie bez wątpienia na ten czas domowej izolacji piosenka jest bardzo dobra. Tutaj w tym miejscu znajdziemy nie tylko płyty winylowe, nie tylko właśnie różnego rodzaju wywiady, rękopisy, nuty, ale też oczywiście jest możliwość korzystania z biblioteki cyfrowej. Ja właśnie teraz w ręku mam płytę Jana Kiepury. Też są przekazy, że Jan Kiepura kiedyś śpiewał z balkonu, w latach 50. śpiewał arię. No i tutaj jest to też być może jakaś inspiracja dla Państwa. Moim Państwa gościem jest Przemysław Szczerbiński, pracownik biblioteki. Proszę powiedzieć, jakie gatunki możemy tutaj znaleźć w zasobach?
No dla każdego coś dobrego. Dla starszych osób mamy płyty szelakowe, to jest dwudziestolecie międzywojenne, bardzo stare wydawnictwa. Wyglądają na zniszczone, ale one grają. Proszę mnie, zapewniam Państwa.
A czy te płyty można wypożyczyć, kiedy biblioteka funkcjonuje normalnie?
Można je odsłuchać oczywiście, mamy bardzo przyjemne stanowiska odsłuchowe, natomiast wypożyczyć ze względu na ich wagę i cenność, no nie można niestety.
Zbiory są bardzo bogate, bardzo różne gatunki. Jeżeli ktoś z naszych widzów będzie robił porządki w swoim domu w trakcie izolacji, znajdzie płyty, czy może je tutaj przynieść i jakie są najbardziej potrzebne?
Zachęcamy wszystkich krakowian do przynoszenia płyt. To jest bardzo miłe, że faktycznie przychodzą ludzie po swoich porządkach i z Pawlaczy przynoszą płyty, na przykład czasami nawet podpisane przez samych artystów. Mamy wszelkiego rodzaju gatunki, począwszy od piosenki patriotycznej, no bo też tym się zajmujemy oczywiście.
No właśnie, piosenka patriotyczna również w internecie, można tam sobie pośpiewać po prostu, korzystając ze śpiewnika Polaka.
Można pośpiewać ze śpiewnika Polaka www.bibliotekapiosenki.pl. Mamy tam 150 utworów, są podkłady, nuty, które można sobie ściągnąć, wspólnie z przyjaciółmi, z rodziną je wykonać, a także takie piosenki na wszelki wypadek, utwory, które są dobre na każdą okazję, czy to jest święto, czy to jest spotkanie rodzinne, czy imieniny u cioci.
Na pewno takie pośpiewanie sobie w trakcie tej izolacji będzie dobrym sposobem na umilenie sobie czasu, na poprawę nastroju, bo jednak nawet psychologowie wskazują, że muzyka dobrze na nas działa, dobrze też oddziałuje na nasz nastrój, łagodzi obyczaje ponoć. Tak więc zapraszamy www.bibliotekapiosenki.pl.
Krystian Lis, dziękuję.
A teraz propozycja dla wszystkich. Zdaniem psychologów śpiew, jak i taniec poprawiają nastrój. Zatem w czasie domowej izolacji jednym ze sposobów na urozmaicenie dnia jest muzykowanie. O muzycznej recepcie na lepsze samopoczucie w czasie walki z koronawirusem Krystian Lis.
Piosenka jest dobra na wszystko. Piosenka na drogę za śliską, piosenka na stopę za niską, piosenka podniesie ci ją.
Muzyka nie tylko łagodzi obyczaje, może też poprawiać samopoczucie w czasie domowej izolacji. Krakowska Biblioteka Polskiej Piosenki zaprasza do korzystania ze swoich bogatych zasobów cyfrowych.
Możecie Państwo znaleźć 90 tysięcy rekordów. Są to biogramy artystów, są to informacje o powstaniu danych utworów, a także liczne ciekawostki. No i 2 miliony odsłon miesięcznie świadczy o tym, że jednak jesteśmy potrzebni.
Na stronie biblioteki jest też śpiewnik Polaka. Znajdziemy w nim teksty i podkłady muzyczne, dzięki którym całą rodziną możemy zanucić polskie utwory, których w śpiewniku jest około 120.
Śpiewając w gronie rodzinnym, robimy coś, czego na co dzień nie robimy i to będzie na pewno jakieś piękne wspomnienia na całe lata.
Psychologowie potwierdzają, że muzyka wywiera wielki wpływ na nastrój.
Oprócz oczywistych wartości edukacyjnych i estetycznych może mieć oczywiście działanie terapeutyczne. Samo śpiewanie daje nam pewne poczucie sprawczości, może zwiększać naszą pewność siebie, a także oczywiście redukować stres.